Taki obrazek przedstawiający lęk. Obrazek arteterapeutyczny. Każda osoba może taki obrazek wykonać i ja dzisiaj miałam takie poczucie, że chcę ten lęk wyobrazić na kartce w postaci rośliny. No i co to za roślina? No więc wyszła to jakaś taka roślina, powiedzmy rosnąca gdzieś z ziemi, z gleby. Korzeni tutaj nie ma, ale łodyga jest, są liście, liście bardzo kolorowe. Kolor żółty, czyli kolor energii, kolor różowy, kolor właśnie uczuć serca, niebieski emocje, czyli ten lęk, strach, gniew. Tutaj te emocje się malują. Zresztą tło, zobaczcie, wokół rośliny jest dużo niebieskiego, więc ten lęk należący jest jednym z emocji. On się tutaj pokazał. Zresztą całą roślinę na początku cienkim pędzlem poprawiłam kontury. Najpierw sobie go narysowałam. Narysowałam tą roślinę ołówkiem, a potem niebieską farbą, taką ultramaryna ciemną dark, poprawiłam, więc temat się tutaj pokazał na pewno, bo jeżeli chodzi o lęk, jeden stan emocjonalny, to on tutaj na pewno jest. Do tego doszła zieleń. Zieleń to jest taki healing, uleczenie, takie wracanie do balansu, do równowagi. Zresztą rośliny w naszym świecie są zielone. Dużo chlorofilu mają w sobie i dlatego one są zielone. I ta moja roślina też tej zieleni tutaj ma, tego zasilenia od korzeni, od ziemi. Ale taka, zobaczcie, też poświata różowa. Widać tutaj tą poświatę, ta roślina zdecydowanie jest żyjąca, więc ten lęk we mnie żyje, ten lęk jest karmiony, bo tutaj idzie do korzeni łodyga, więc lęk, który jest we mnie, zdecydowanie ma zasilanie. Ale popatrz, jeżeli ja obrócę tą roślinę do góry nogami, to wtedy mogłabym powiedzieć, że to jest gałąź drzewa i ona po prostu z jakiejś innej, większej gałęzi odbija. Jeżeli ta roślina jest przedstawieniem lęku i jest to tylko gałąź drzewa, to wyobraź sobie, jaki może siedzieć w środku lęk, jeżeli on jest drzewem. Ma korzenie, korzenie dobrze ukorzenione w ziemi, zasadzone, drzewo zdecydowanie rozrośnięte na wiele gałęzi i konarów. Jaki ten lęk musi być duży? Ja tutaj nie określam, czego dokładnie ten lęk u mnie dotyczy.
Ja mówię generalnie tutaj o lęku, o takiej emocji, którą każdy z nas ma i my, mając lęk, bardzo często się w różnych sytuacjach po prostu wycofujemy. Ja sama to u mnie obserwuję, jeżeli jest jakiś lęk, czegoś się przestraszę, pierwsze to jest wycofanie się, czyli ja już nie chcę z tą osobą rozmawiać, ja już chcę z tego pokoju wyjść, ktoś mi coś powiedział, ktoś mi nacisnął na odcisk, powiedział coś może prawdziwego, ale coś na mój temat, co mi nie pasuje i powstaje lęk i my od razu wycofujemy się z tej sytuacji. Nas nikt nie uczył stawiania czoła lękowi, żeby przypatrzeć się temu lękowi, ale tak naprawdę co ta osoba mi powiedziała, tak? Że na przykład nie sprzątam pokoju, ktoś mi powiedział, że mam bałagan i nie ścielę łóżka, bo ścielenie łóżka to jest porządek, porządek w życiu i porządek w energii, a ktoś mi powiedział, że ja nie ścielę łóżka. I dlaczego to wywołało u mnie lęk, strach i od razu taką pozycję obronną wycofania się, że ja już nie chcę na ten temat rozmawiać. Dlaczego nie chcesz na ten temat rozmawiać? Co jest w tobie, że ciebie to na tyle zadrażniło, tak jakbym zagrała na strunie, tak? Czy jeżeli ktoś mi coś takiego powiedział, to tak jakby na strunie gitary u mnie to zarezonowało, więc jeżeli obróciłam tą gałąź, zobacz, do góry nogami, ona od razu mi się skojarzyła, że to jest gałąź jakiegoś olbrzymiego lęku, jakiegoś bardzo dużego, tak mi się skojarzyło z jabłonią, więc jabłoń, która ma takie duże gałęzie i takie duże liście, to już jest konkretnie duże drzewo, na pewno dojrzałe. Czy lęk jest nam potrzebny? Lęk jest jedną z form energii, natomiast lęk produkuje bardzo niskowibracyjną energię. Czyli my, będąc w lęku, ta nasza wibracja, to światło takie wewnętrzne zdecydowanie spada. Zmienia się kolor światła oraz wibracja. Wibracja spada. Nam do życia jest potrzebna jak najwyższa energia, jak najbardziej świetlista i dająca nam możliwość życia i bycia zdrowym. Co z tym możemy zrobić? Tak jak ja dzisiaj namalować i zinterpretować ten obrazek. I u mnie dzisiaj powstało drzewo, ja nazwałabym je jabłonka. I ja sobie tak dzisiaj podpiszę tą moją pracę. Ja ją, zobacz, obróciłam i ja ją tutaj nazwę jabłonka. Jabłonka. I tu się podpiszę na koniec.
I bardzo dobrze pomaga arteterapia w zauważeniu tego, że ja tak mam rozrośnięty lęk, wszystko jedno na jaki temat, że on u mnie jest już w postaci dorosłego drzewa. Nie ma tu jeszcze owoców, to drzewo nie wydaje owoców, ono ma ładne liście, ono ma mnóstwo energii, bo tego żółtego tutaj jest dużo. Lęk również w postaci tych emocji niebieskich też jest tego tutaj dużo. Więc trafiłam dzisiaj w temat, trafiłam w dzwonek, trafiłam w strunę i zdecydowanie będę potrzebowała jeszcze kilkukrotnie przemalować temat lęku, który mi towarzyszy. Co to tak naprawdę mi da, że ja sobie uświadomię, że mam w sobie, w moim wnętrzu takie duże drzewo lęku? Po pierwsze, że je w ogóle mam. Po drugie, że ono jest takie duże. No ja też jestem już duża, bo ja nie mam 5 lat, <laughs> tylko jestem osobą dorosłą, więc wyhodowałam sobie całe drzewo lęku. Jak ja mogę to drzewo lęku zamienić na coś innego, co będzie mi sprzyjało, co będzie mi dawało energię, a nie będzie wspierało lęk? Zawsze możemy ten symbol, który u mnie symbol lęku, tutaj mam drzewo, mam jabłonkę, zamienić. Ja nie chcę tego drzewa wyciąć jakąś piłą tarczową, tylko ja bym chciała to zamienić. Na co ja to mogę zamienić? Ja mogę zamienić ten lęk, żeby on mnie wspierał. Czyli drzewo, jabłonka, która jest tutaj symbolem lęku, zamieniam na coś innego. Na co ja mogę zamienić? Mogę zamienić lęk na kreację, ponieważ ja mam tu mnóstwo koloru żółtego, czyli ten lęk ma zasilanie, to ja bym chciała, czy ja chcę, ja podejmuję decyzję od tu i teraz, że ja lęk, jakikolwiek lęk pojawia się u mnie w moim umyśle, w moim ciele, w moim sposobie bycia, w moim sposobie mówienia, zamieniam na kreację. Czyli jakikolwiek lęk się będzie pojawiał, on będzie powodował u mnie chęć kreowania i bardzo właśnie fajnie będzie, jeżeli ja na przykład zacznę wtedy, kiedy czuję lęk, zacznę malować i kreować. Więc do tego służy arteterapia, żeby jedno zamieniać na drugie. A kreacja, kreatywność to jest bardzo wysoka wibracyjnie działalność. Kreowanie to jest również stan taki emocjonalny i w kreacji budujemy, nie niszczymy, budujemy.
Dobrze, słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za dzisiaj. Ciekawy temat, ciekawa symbolika i takie przedstawienie lęku, interpretacja, co ono dla mnie oznacza, bo na takich zajęciach arteterapeutycznych interpretujemy samodzielnie. Arteterapeuta jest takim przewodnikiem, towarzyszem, a to tak naprawdę Wy potrzebujecie narysować, namalować to, z czym się borykacie i jaki temat sobie wybierzecie. Więc również interpretacja, ta najważniejsza, to jest Wasza interpretacja, co Wy tu widzicie i jak sobie z tym poradzić. Zawsze zamienić. Jeżeli coś wyciągasz, to na to miejsce włóż coś drugiego fajnego. Jeżeli coś zamieniasz, to coś na coś, co będzie budowało, a nie ciebie zamykało, czy jakoś umniejszało. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was na następny raz. Zaobserwuj mój kanał, tutaj plusikiem przy mojej nazwie jest ARTETERAPIA. Kliknij plusikiem, będziesz dostawać powiadomienia, że są live'y, że malujemy. Możesz przyjść, pooglądać, posłuchać, jeżeli gotujesz w tej chwili obiad dla rodziny albo sprzątasz. Możesz posłuchać, ja bardzo dużo opowiadam, dużo mówię na tych live'ach. Zapraszam Cię oczywiście do wspólnego malowania. Jeżeli mieszkasz na terenie UK, zapraszam Cię do mojego sklepu internetowego. Tutaj kliknij w koszyk, aby wyświetlić produkty. Wszystkie produkty z mojego sklepu sama stosuję, farby akrylowe, pędzle podobrazia, wszystkie akcesoria potrzebne do malowania. Jest też kilka takich artykułów, żeby sobie pracownię czy kącik malarski udekorować. Więc zachęcam Cię. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję za oglądanie do końca, dziękuję za serduszka, za prezenty. Do usłyszenia. Cześć.